dwudziestego siódmego marca obchodzimy Światowy Dzień Teatru. Święto to zostało wyznaczone nie tylko, aby uczcić osoby tworzące teatr, ale także po to, aby uświadamiać wszystkich o wartości sztuki i artystycznej kreacji w życiu codziennym.
Gustaw Holoubek twierdził, że jeżeli dwóch ludzi rozmawia, a reszta słucha ich rozmowy, to już jest teatr.
A czym jest teatr dla uczniów pierwszego liceum ogólnokształcącego w Mrągowie? Czy nadal postrzegamy go jako świątynię sztuki? Sprawdźmy to. Czym dla Ciebie jest teatr?
Teatr to jest takie miejsce, gdzie przychodzą kulturalni ludzie, wysoko wykształceni, aby zaznać rozrywki na wysokim poziomie.
Teatr jest dla mnie odskocznią od rzeczywistości, dzięki któremu mogę poczuć się jak w innym świecie.
Moim zdaniem teatr jest miejscem, gdzie ludzie przychodzą, żeby obejrzeć wystawioną sztukę albo musical. No i mogą tam jakby przenieść się w taki inny świat, zobaczyć, jak to wygląda, poczuć się inaczej niż tak no, codziennie.
Teatr dla mnie to rozrywka i uczenie się o sztuce.
Teatr to miejsce, gdzie się ogląda spektakle, poznaje się sztuki, ogląda dramaty i komedie.
Ja myślę, że dla mnie teatr jest takim um, wyrażeniem sztuki po prostu i przez sztukę emocji przede wszystkim.
Teatr to przede wszystkim pewne odpowiedzi na pytania natury egzystencjalnej, bo ludzie od wieków szukali pytań dotyczących sensu życia, sensu istnienia, uniwersalnych postaw. I teatr im tych odpowiedzi dostarczał od zarania dziejów, od antyku począwszy.
Co najbardziej podoba się panu w teatrze?
Bezpośredni kontakt z aktorami na żywo.
W teatrze najbardziej podoba mi się sam efekt tego, że jesteśmy bardzo blisko aktorów i tego, że możemy poczuć bardzo dobrą atmosferę, ponieważ na przykład tak naprawdę w domu tego nie czuć, jak oglądamy na przykład sami film, a jak widzimy, jak ktoś wczuwa się w to i przedstawia emocje, które przygotował.
Dlaczego według Ciebie ludzie chętnie chodzą do teatru?
Ponieważ jakby ludzie dzielą się na jakieś grupy społeczne i niektórzy lubią rozrywkę, która ma wysoki poziom.
Zazwyczaj to raczej starzy ludzie chodzą do teatru, żeby zaznać wiem, rozrywki kulturalnej.
Bo można bezpośrednio zobaczyć aktorów w swoim zawodzie.
Teatr czy film?
Film, ponieważ nie trzeba się elegancko ubierać i wychodzić z domu. Można się walnąć na kanapie i coś zjeść.
Moim zdaniem teatr, ponieważ dzieje się to na żywo. Tak naprawdę mogą zdarzyć się pomyłki, a w filmie może się zdarzyć sto pomyłek, a oni i tak to będą nagrywać i nagrywać, nagrywać, aż w końcu wyjdzie, a w teatrze jest tak prawdziwie, można poczuć emocje, które przekazują nam aktorzy.
Zależy od sytuacji, w którym danym momencie się znajduje. Raz teatr, raz film.
E, wolę teatr, ponieważ e, mamy wtedy lepszy kontakt z aktorami i są większe emocje.
William Shakespeare pisał: świat jest teatrem, ludzie aktorami, którzy kolejno wchodzą i znikają. Skoro teatr jest tak bliski życiu, może warto od czasu do czasu wybrać się na jakiś spektakl, aby dowiedzieć się czegoś o nas samych.